Cześć, witajcie, z tej strony Modelarz 25 i w tym odcinku, w tym poradniku modelarskim chciałbym Wam pokazać, jak prawidłowo lakierować model, jak to zrobić, żeby nie zniszczyła Wam się farba, czy jakieś tam po prostu inne zabiegi, które robiliście na tym modelu, typu watering, jakieś filtry, washe, żeby to wszystko Wam nie zniknęło podczas lakierowania tego modelu. Także no, zapraszam Was na ten filmik i myślę, że w krótki, zwięzły sposób opowiem, jak to zrobić. Także tak, jak widzicie, tutaj mam przygotowany model. Jest to model, tam taki czołg jakby z firmy Warhammer 40 tysięcy, ale nie o tym jest ten filmik. No i on jest już skończony, pomalowany, poszły na niego pigmenty, wash, filtr, wiadomo, te różne, cały watering. I teraz chcę go właśnie polakierować takim oto specyfikiem. Jest to specyfik firmy Tamiya, lakier, może ja go tutaj nawet postawię, o, przy modelu, czekajcie, o, tak będzie dobrze. Jest to lakier firmy Tamiya, półmatowy, czyli nie taki błyszczący, że się błyszczy, ale też nie całkiem matowy. Półmat, najlepszy do tego modelu, tak najlepiej będzie się nadawał. Ja już oczywiście testowałem ten lakier na innym moim modelu, takim też, tak powiem, testowym. Jest to taki no, mój nieudany model, który właśnie nie wyrzuciłem, tylko na nim testuję te różne zabiegi i te techniki. No i wyszło to całkiem, całkiem fajnie, także jest taka fajna powłoka, nie błyszcząca, nie matowa, ale taki właśnie półmat. Bardzo fajny lakier. No i żeby nie zniknęły nam właśnie te wszystkie zabiegi, bo ten lakier Tamiya w sprayu jest bardzo żrący, jest agresywny i jeżeli byśmy nie zabezpieczyli farby niczym innym, to wiadomo, ona po prostu by ten lakier by się wżarł w to i tę farbę zmył. Czy też te inne typu wash, filtr, czy jakieś obicie i pigmenty, to by po prostu znikło. Także lakier służy, jak wiadomo, do zabezpieczenia powierzchni modelu przed po prostu, żeby ta farba się nie złuszczała, no bo jak kilka lat ten model na półce postoi, to farba bez lakieru będzie się niszczyć. Po to właśnie stosuje się ten lakier, żeby zabezpieczyć pigmenty, to wszystko, co na ten model nanosiliście, to na koniec psikacie lakierem, żeby to wszystko zabezpieczyć. No ale Jeżeli macie ten lakier, to ten lakier trzeba, zanim to położycie, czymś jeszcze zabezpieczyć, czyli no, potrzebujemy do tego celu Sidoluxu, najlepszy, tani lakier akrylowy, o taki, zwykły Sidolux do podłóg. Ja tutaj mam akurat drewno, parkiet, ale może być który tam chcecie. Też go tu postawię. O, dobra. Może troszeczkę przesunę. O, który chcecie, to tam może być ten Sidolux. To jest nieważne. Ważne, żeby był po prostu. Sidolux to jest taki lakier akrylowy, który jest obojętny dla plastiku, dla farby, on wam nic nie zrobi. I jeżeli położycie kilka warstw na ten model tego, to po prostu jak popsikacie tym lakierem Tamiyi w sprayu, to on się weżre tylko w ten Sidolux, a farbę i resztę zostawi wam w spokoju. Czyli to taka jakby, no nie wiem jak to powiedzieć, zabrakło mi słowa. Takie po prostu zabezpieczenie, że zniszczy się ten Sidolux, ale za to będzie, ale za to ochronicie farbę i ładnie położy się lakier. Także no, tak to mniej więcej w teorii wygląda. Sidolux kosztuje tam około 10 zł, ja kupiłem za 11 taką butelkę. Nie jest drogi, w każdym sklepie praktycznie go dostaniecie, a starczy na naprawdę długo, bo wystarczy, o, mam tu taką miseczkę, o, zobaczcie, pół takiej miseczki to na ten model spokojnie wystarczy. Nie wiem, ile tam pomieści, może z 20 ml, ale spokojnie wystarczy. Okej. Ja teraz może przejdę do malowania tego, do lakierowania tego modelu, bo teoria była, a teraz trzeba Wam to jakoś pokazać. No, Sidolux już położyłem 2 czy tam 3 dni temu. Teraz już będziemy kłaść tylko lakier, no ale wiadomo, zabiorę. Nie muszę Wam pokazywać, jak malować Sidoluxem, bo to chyba proste, po prostu bierzecie pędzel czy tam aerograf, psikacie i to wszystko. Ale teraz chciałbym Wam pokazać, jak skupię się głównie na lakierze, bo o tym jest filmik, jak położyć ten lakier. Dobra, ja sobie tu usiądę i tak, mamy ten lakier, o, i on jest taki tutaj w sprayu, tutaj ten guzik klikacie i będzie lecieć, tak jak dezodorant mniej więcej. No i teraz trzeba to dobrze, żeby było dobre ciśnienie, musimy tak z pół minuty to spokojnie. Ok, kiedy mamy już teraz ciśnienie, to musimy nasz model gdzieś złapać. Tutaj mam kartkę taką, żeby mi się nie pobrudziło. Ja trzymam tutaj na tych takich zakończeniach takiego jakby tarana. Wszystko jest zabezpieczone i zaczynamy.
O, zobaczcie. Ładnie, cienka warstewka. Dobra. Przód. Poszło. Czekajcie. O. Cienka warstwa musi być bardzo. Dobra. Tu mamy. Tu też. I jeszcze może złapię tutaj w tym charakterystycznym punkcie i troszeczkę dół. Tak się prezentuje <laughs> dół tego modelu. Też troszeczkę zabezpieczymy. No i proszę Państwa, tyle filozofii. Jeszcze może z góry. Fuh, strasznie śmierdzi. Radzę szybko to robić i wywietrzyć dokładnie pomieszczenie, bo uwierzcie mi, cuchnie niemiłosiernie. Wszystkie te specyfiki w sprayu Tamiyi cuchną niemiłosiernie, naprawdę. No i taka filozofia. Teraz zostawiacie to na kilkanaście godzin, najlepiej około na dobę to zostawicie i będzie dobrze, będziecie mogli potem polerować, jeżeli chcecie, bo tutaj akurat nie będziemy nic polerować. Polerkę robimy tylko na modelach jakichś samochodów, ciężarówek, wiadomo, gdzie jest ten lakier błyszczący. Wtedy też kupujemy inny lakier, ten błyszczący od Tamiyi, numeru nie pamiętam, ten to jest TS79, a tego błyszczącego nie pamiętam. No i teraz zostawiacie to na te najlepiej dobę, chociaż po 12 godzinach on osiąga już tą w pełni zasycha, ale takie najlepsze utwardzenie to po dobie się już otrzymuje. No i następnie macie gotowy model, możecie go stawiać na półkę i macie ochronę farby. Pamiętajcie, żeby warstwy nie nałożyć zbyt grubej, bo tu nie chodzi o, żeby było tego dużo. Jeżeli dacie zbyt grubą warstwę, to i Sidolux nic Wam nie pomoże, bo to będzie wolno schło i będzie bardzo żarło po prostu tą farbę. Może nic się nie stanie, ale lepiej nie ryzykować. Ja tu położyłem chyba dwie warstwy Sidoluxu, myślę, że to w zupełności starczy. Co tu jeszcze ważnego powiedzieć? Aha, dobra. On taką utwardzenie, że nic do niego nie przylega, w sensie kurz, uzyskuje po około 15 minutach. Wtedy możecie go już dotknąć, chociaż nie polecam, bo wiadomo, jakiś tam ślad zawsze zostanie, ale po 15 minutach nie łapie on już kurzu. No, ja to może, nie wiem, 2 minuty temu go polakierowałem, czyli jeszcze nie zasechł. No i ten specyfik jest bardzo śmierdzący, drażniący, czyli jeżeli mieszkacie w małym mieszkaniu, No i macie jakiegoś młodszego brata czy coś, nie możecie po prostu nasmrodzić, to nie polecam tego. No ja sam nie mieszkam w olbrzymim jakimś mieszkaniu, no ale jak się dokładnie wywietrzy, wyjdzie tam z domu na 2 godziny, to tak tego nie czuć. Ale jeżeli się dużo modeli tak lakieruje, czy tam podkładuje, bo podkłady z tej firmy też są śmierdzące, to uwierzcie mi, lepiej to robić w garażu, w piwnicy, czy nawet na dworzu, tylko nie w domu, bo macie na kilkanaście godzin taki smród w mieszkaniu, że ho, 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 nie polecam. Także no, tak wygląda polakierowany model. Może jeszcze małe zbliżenie na niego. O, tutaj takie błotko robiłem i teraz ten lakier ładnie to tak uwidocznił i zabezpieczył. O, nie łapie mi kamera ostrości. No dobra, już złapała. No, tak to się mniej więcej prezentuje z tej strony. Dzięki temu lakierowi model o wiele ładniej wygląda według mnie. I ta farba tak też taka ładniejsza jest po tym lakierowaniu. Także no, myślę, że dzisiaj Wam pokazałem i zrobiłem w miarę przydatny poradnik, że na coś się przydałem, jak właśnie za pomocą specyfiku Tamiyi, ale również innego lakieru. Możecie użyć innych firm, ale ja polecam ten specyfik, jest bardzo on fajny. Kosztuje około 25 zł, ale myślę, że warto zainwestować, bo to są pieniądze, które się zwrócą właśnie w wyglądzie naszego modelu. No i najpierw pamiętajcie, żeby zabezpieczyć Sidoluxem dla lepszej ochrony, dla lepszej ochrony farby. Także te dwa specyfiki musicie mieć. Co, będę się już z Wami żegnał. Myślę, że przydatny poradnik i zapraszam Was na poprzednie filmiki, jak i te, które ukażą się już niedługo, bo troszeczkę ich będzie, także do następnego odcinku. Cześć. Myślę, że poradnik przydatny.